Halo?
Halo, halo, witam serdecznie.
Halo?
Witam, panie Mariuszu.
Dzień dobry. Tak, dzień dobry.
Renata Tarno... Tak, Renata Tarnowska z tej strony. Dostałam pana wiadomość mailową, bo ten poprzedni numer, który pan zaznaczył, po prostu był niepoprawny, dlatego nie mogłam połączyć się z panem.
Aha, aha, rozumiem.
Tak, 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 tak. Panie Mariuszu, bo e, rozumiem, że zainteresował pana temat zarabiania, tak, z pomocą VenaSystem i ja jestem takim menadżerem pana konta handlowego i dzwonię, żeby dowiedzieć się, czy pan e, posiada możliwie doświadczenie, możliwie pan dotychczas już handlował na giełdzie.
No, generalnie niekoniecznie handlowałem. A to czymś e, jakieś e, trzeba mieć doświadczenie, żeby handlować, czy, czy, czy...
E, no nie, nie, bo tutaj w tym wypadku właśnie nie, ale chciałam po prostu zrozumieć, czy już po prostu miał pan takie doświadczenie dotychczas, czy wie pan, na czym to polega.
A, rozumiem. No to nie, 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 nie miałem.
Bo, mhm, mhm, bo ja rozumiem, że pan oglądał filmik, tak, o tym programie.
Nie miałem takiego doświadczenia. Tak, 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 tak. Oglądałem, oglądałem filmik i no po prostu jak usłyszałem, że można tak dużo zarobić, to od razu postanowiłem się zarejestrować. Halo?
No, ja nie rozumiem, panie Mariuszu, no co, coś po prostu cały czas zrywa połączenie.
Bo ja jestem generalnie na takim zadupiu, że tutaj ciężko z zasięgiem, wie pani?
Aha, okej, okej. Okay. I jak, jak mówiłam panu, nie wiem, czy pan słyszał, tak, że ten system, on dla pana sam wyszukuje, na czym można w dniu...
Aha.
Halo, halo, witam panie Mariuszu.
Dzień dobry, dzień dobry, tak?
Renata Tarnowska z tej strony. Nie wiem, próbujemy rozmawiać.
Dzień dobry.
Jak się uda, to się uda, jak nie, no to będziemy dalej coś kombinować.
Dobrze.
E, panie Mariuszu.
Halo?
Halo, panie Mariuszu, panie Mariuszu, słyszy mnie pan?
Tak, tak, tak.
O, o, o. Straszny zasięg jest u pana. Gdzie pan mieszka? Gdzieś na wiosce?
Na wiosce, totalne pizdu.
Strasznie, strasznie to wygląda, bo tylko, tylko zaczynamy coś rozmawiać i już to zasięg po prostu.
No dlatego mówię właśnie.
Rozumiem. A pan jeszcze jest w szpitalu, czy już nie?
To znaczy jadę i wracam, to tak dzisiejszy dzień, no, no przepraszam właśnie, no.
Ja rozumiem.
Akurat tak wypadło.
Ja rozumiem. A proszę mi powiedzieć, bo doświadczenia pan nie posiada, tak? Pan jeszcze nie handlował dotychczas.
Nie, nie handlowałem.
Nie, okej, okej. To po prostu ja bym chciała to panu wszystko pokazać, tak? Pomóc panu uruchomić ten robot, żeby to zaczęło działać dla pana, żeby pan zaczął zarabiać, bo no to jest dobra, dobra możliwość, żeby mieć dodatkowe takie dobre zarobki.
Mhm. Jasne. Jasne, jasne, oczywiście.
Proszę mi podpowiedzieć, ja do pana, a pan w ogóle będzie korzystać z komputera czy z telefonu, z czego ma pan taki dostęp, do czego?
Z komputera, no jeżeli chodzi o internet, to tylko na komputerze, bo tutaj na telefonie, no to tak jak, tak jak żeśmy rozmawiali, nie? Na komórce, to, to tutaj jest kijowo.
Mhm, mhm, mhm. Rozumiem. A, za, a Będzie pan może tak za godzinkę już w domu, czy jeszcze nie?
Tak, za dosłownie czterdzieści minutek.
Dobrze, to umówmy się, to tak umówmy się, że jeszcze spróbuję. Może nam się uda nawet troszkę porozmawiać. Będę na ten numer dzwonić i zobaczymy, może coś się uda.
Dobrze, dobrze, okej.
No to super. To do usłyszenia w takim razie.
Okej, dziękuję. Do usłyszenia.
No pozdrawiam.
Halo?
Halo, panie Mariuszu, witam jeszcze raz.
Tak, witam, witam, jestem już.
Je, jest pan już w domu?
Tak, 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 jak najbardziej.
Super, bardzo dobrze. Czy jest pan przy komputerze?
Jestem przy komputerze.
W takim razie niech pan wejdzie na swojego maila.
E, już, moment, wchodzę. O, mam, mam maila.
E, Samouczek, tak? Od Renaty Tarnowskiej.
E, samouczek, tak.
Tak. Otworzy pan tą wiadomość. Tam jest taki link, link H T T P S, AnyDesk.
E, tak, jest, moment.
Klika pan w niego i przekieruje pana na stronę, żeby pobrać sobie ten samouczek.
Mhm.
Będzie u pana pobierz teraz.
E, już, dobra. Żeby pobrać samouczka.
Tak, pobierz teraz. Taki czerwony przycisk jest u pana. Pobierz teraz.
Pobierz teraz. No jest.
O, super.
Mam, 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 mam.
Klika pan w niego.
E, dobra. Kliknąłem, tak.
I powinno pobrać plik. Albo tak w lewym dolnym rogu, albo w, powinno być u pana AnyDesk exe.
Dobra, się pobiera, tylko to strasznie wolno, wie pani. A może pani coś opowie najpierw, bo to się będzie ściągać w międzyczasie.
Nie szkodzi. Tak, tak, tak. Dopóki, dopóki ono się ściąga, oczywiście.
Mhm.
E,
Wie pani co, jednak, czy możemy się umówić, kurczę, na, na, albo na później, albo na poniedziałek, bo ja, ja muszę, muszę wyjść.
to by nam zajęło, panie Mariuszu, około dziesięć minut. Nie więcej. Bo ja już panu wysłałam, zobaczy pan. Pan powinien dostać jeszcze jedną wiadomość ode mnie. Zobaczy pan sobie na tym, na, na poczcie.
No to mówię, tutaj strasznie wszystko wolno działa, bo na takim zadupiu mieszkam, że tak brzydko powiem.
Mhm.
Bo to nie wiem, czy pani wie, gdzie jest wieś Lubomin. To jest niedaleko Wałbrzycha.
Lub... Nie, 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 nie słyszałam.
No, no właśnie, no to koło, koło Wałbrzycha tam jest niedaleko i to taka, taka wioska.
Lubomin. Mhm. Mhm.
No mam jakieś, jakiś login i hasło.
O, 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 otworzy pan tak i tam jest e, taki poniższy link. Widzi pan, poniższy link przekieruje do...
Mm, tak, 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 tak. Tak, widzę.
O, o, o. To kliknie pan sobie w ten link.
Kliknąłem.
Tak, przekieruje pana na taką stronę logowania.
Mm, tak.
I teraz pan powinien zobaczyć taki e, dwa pola do uzupełnienia. W pierwszym polu pan wpisuje swoje, swój e-mail.
Dobrze, a zobaczy pan, a ten program już zainstalował się?
dziewięćdziesiąt pięć procent. Mówię, ja tu mam bardzo kiepski internet też, tak? Ale, ale to jest lepszy, lepszy taki niż żaden.
Mhm. Nie no, oczywiście, że lepsze takie niż żaden. Jeszcze pięć procent może zaraz, a idzie, szybko idzie, czyli mamy już dziewięćdziesiąt sześć, czy, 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 czy...
Mamy. Dobra, ściągnęło się.
O, dobrze, otworzy, otworzy pan.
Otworzyło się i tu mam jakieś tam twoje urządzenie i cyferki. Halo?
Do, tak, tak, te cyferki pan mi mm, podaje.
Cyferki już, dobra. siedem, dwa, trzy,
Tak.
jeden.
Dobrze.
I co teraz dalej?
Akceptuj. Taki samouczek powinien wyskoczyć i pan klika akceptuj. Jest coś takiego?
Nie mam tego akceptuj.
A, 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 co, a co się wyświetliło?
No, wyświetliło się jakieś, jakaś plansza, ale tak jakby się jeszcze ładowało, wie pani?
Tak.
Halo?
Tak, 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 ja, ja, ja słyszę pana. I jeszcze raz cyferki siedem dwa trzy początek, tak? Dobrze, a teraz wyskakuje coś?
Wyskoczyło, ale nie mam zielonego akceptuj. Tylko coś tam mam, e, poczekaj na drugą stronę, coś takiego mam napisane.
A, pocze- poczekaj na drugą stronę, tak?
Tak, takie, takie coś miałem.
Okej, zaraz, sekundkę.
Mówię, tutaj może być problem z tym internetem, tak? O, teraz wyskoczyło.
O, teraz akceptuj.
Akceptuj.
Akceptuj, tak, super.
Mam. I co teraz?
Rozpocznij teraz. Rozpocznij.
Rozpocznij teraz? Ale nie mam, nie mam takiego.
A, albo, albo, a, a, a co się teraz wyświetliło?
No, nacisnąłem akceptuj i, i mam tu jakieś Elżbieta Wagner, samouczek.
Mhm. Mhm. I, i, I więcej nic się nie wyświetla, tak?
Nic, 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 nic.
Dobrze, a wejdzie pan teraz sobie na, na tą stronę, gdzie pan logował się?
Gdzie się logowałem, tam do... Yy...
Tak, na platformę te wszystkie dane, no.
Dobra, wchodzę.
Mhm. Wyskoczyło teraz samouczek? Trzeba potwierdzić, czy nie?
Wyskoczyło coś.
Akceptuj pan kliknie.
Yy, akceptuj, to jeszcze nie mam, to się zaraz, zaraz, tak jak wtedy się zaraz zrobiło.
Mhm.
Akceptuj.
Okej.
Zaakceptowałem.
Dobrze. Dobrze, teraz pan wchodzi na tą stronę, jak pan logował się.
No, jestem.
Mhm. I teraz wpisujemy hasło, spróbujemy inaczej. Wpisze pan hasło, duże A jak Anna,
Duże A jak Anna.
małe A jak Anna
A jak Anna.
i cyferki od jedynki do szóstki. jeden, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć.
A coś poszło.
I krok po kroku wszystko panu będę po prostu później pana prowadzić.
Rozumiem. No dobrze, a nie można, nie można czegoś takiego zrobić, no bo generalnie, no ja pani mówiłem, no jestem właścicielem tam firmy, tak, budowlanej, no trochę czasu mi ta firma zajmuje, e, trochę czasu.
Tak. Mhm.
Nie moglibyśmy się tak umówić, że na przykład wpłaca i nie wiem, jeden raz tylko na przykład teraz wpłacę, za, za pięć minut wpłacę, raz coś nacisnę i za miesiąc wyciągnę kasę, no ja to muszę śledzić.
Mhm. To tak, tak. Nie, oczywiście, że nie. Pan nie musi tego śledzić. Ja po prostu, no, ja zawsze staram się osobom bez doświadczenia pokazać to. Pan nie musi tego śledzić. My możemy umówić się, załóżmy, teraz aktywujemy rachunek i dzwonimy się za miesiąc, tak?
Mhm.
Załóżmy, tam system zarobił dla pana tam.
No to tak by było naj, najfajniej, bo, bo tutaj jakoś tak jak widzę tą stronę, te wykresy i tak dalej, to mnie nie kręci, ja, ja nie mam głowy do tego, <laughs> nie kręci mnie to zupełnie.
Aha. Nie kręci. <laughs> Wierzę panu, wierzę panu. Nie ma problemu. My możemy i tak umówić się, bo my mamy kontakt z panem na poczcie, tak? Także jakby e, potrzebował pan pomocy, chciałby pan tam wejść, żebym zadzwoniła, to może pan do mnie napisać.
Mhm.
Jeśli nie, to za miesiąc się dzwoniamy, pokazuję panu co i jak i wypłacamy po prostu zyski.
Tak by było najlepiej. Dobrze, to, to ja bym poprosił ten, ten numer rachunku w takim razie i
Dobrze. Pa, pa, pan dokonuje przelewy z komputera, czy w jaki sposób?
z komputera, z komputera. No teraz ostatnio w dodatku mi samochód gwiznęli, kartę, tam wszystkie dokumenty było, no bo w garażu wszystko.
Dobrze. Ojej, ojej.
I...
Aha.
Ona czuje we mnie pieniądz.
Dobrze, w takim razie pan, pan sobie teraz, zaloguje się pan sobie teraz na bank. Ja panu wszystko podyktuję.
Dobra. Jestem, jestem zalogowany.
Dobrze. Klika pan jako nowy przelew.
Tak.
Tak, nowy, to jest przelew krajowy, tak? Czyli nie zagraniczny, a normalny przelew krajowy.
Mhm.
I e, tam u pana powinno być pole, żeby wpisać dane odbiorcy.
Tak, tak. Mam imię, nazwisko, adres, numer konta.
Dobrze. Tak, tak. Numer konta. Wpisujemy najpierw numer konta.
Numer konta, tak.
Pan z jakiego banku robi przelew? Jaki to jest u pana bank?
mBank.
mBank. Dobrze. Wpisuje pan w takim razie trzydzieści jeden
trzydzieści jeden, tak.
jedenaście czterdzieści Tak, to jest, ta, to jest tak samo mBank. Mhm. Tak, i teraz odbiorca. Odbiorca, czyli nazwa odbiorcy. Przelew jest poprzez księgową, która od razu nam te pieniążki zaksięguje. Wpisuje pan tam, gdzie jest nazwa odbiorcy, Wilczewska Marta.
A to dlaczego na, na księgową? Jak to działa?
Ponieważ wpłatę, jeśli pan robi wpłatę przez przelew, to jest poprzez księgowego. Ponieważ zazwyczaj, żebyśmy my nie czekali na przykład, bo jutro ja nie pracuję, a jak pan zrobi przelew po prostu na numer firmy, to my czekamy na księgowanie, dopóki środki będą na koncie. A w taki sposób od, od razu ja przekazuję do działu finansowego, oni akceptują transakcję i od razu wpłacamy pieniążki. Czyli jeszcze dzisiaj już będzie pan zarabiać. W taki sposób to działa.
A, a rozumiem, rozumiem.
I w tytule przelewu pan wpisuje, w tytule swoje imię i nazwisko.
Dobra, wpisałem.
Mhm. I kwota. O, od jakiej kwoty pan chce wystartować? Od, od tej minimalnej, czy, czy nie wiem, od większej po prostu, nie wiem jak to.
Znaczy tak myślałem jakieś cztery i pół tysiąca, żeby wpłacić.
Dobrze, okej, to wpisuje pan.
Tak? Może być cztery i pół tysiąca?
To może być, tak.
Dobrze, dobrze, to wpisuję cztery i pół tysiąca. I normalnie dalej zaakceptować, tak, żeby, żeby to poszło.
Tak, i normalnie pan akceptuje.
Dobra. Wie pani, gdzie pani pracuje?
Oczywiście.
No to cieszy mnie to bardzo.
Nie wiem, czy będziesz mógł usnąć z tą myślą, ale ci powiem. Zobacz prawdę o swojej firmie.
Halo?
Halo, halo?
No halo, halo.
Panie Mariuszu, ale co to było za nagranie?
Jak pani wejdzie na tą stronę albo wpisze na YouTubie nie dla scamu, to pani się dowie, co to było za nagranie.
Ale dlaczego?
Pracuje pani w firmie, która oszukuje ludzi.
Ale w jaki sposób oszukuję, panie Mariuszu? Ja pracuję od dwóch lat w tej spółce i nie miałam...
No to, no to źle o pani świadczy, to źle o pani świadczy, bo albo pani, albo pani robi to świadomie, albo pani jest tak beznadziejnie, za przeproszeniem, głupia, że pani tego nie widzi, albo pani po prostu nie chce zobaczyć, nie chce zobaczyć prawdy.
Ale dla... Ale jakiej prawdy, panie Mariuszu, o czym pan mówi?
Takiej, jak już pani mówiłem, że pani firma oszukuje ludzi. Pieniądze, które ludzie wpłacają, nie, nie odzyskują tych pieniędzy.
Ale skąd u pana jest taka informacja, że ktoś...
To niech pani wejdzie na tą stronę. Niech pani wejdzie na tą stronę i, albo na YouTube, jak się pani boi na strony wchodzić, bo pani uważa, że coś tam może być nie tak, no to zapraszamy na YouTube'a. Specjalnie po to powstały te kanały i tak dalej, żeby uświadamiać.
Uświadamiać kogo? Ja nie rozumiem, panie Mariuszu, naprawdę.
Jak się pani, jak się...
Ja, ja,
A dobra. No, słucham.
ja już naprawdę bardzo dużo czasu współpracuję z klientami i ja wiem, że nie ma problemu, ale
No to ja już pani powiedziałem. To ja już pani powiedziałem, to źle o pani świadczy.
dlaczego?
Dlatego, że albo, albo pani wie, co pani robi, gdzie pani pracuje i świadomie to robi, że nie przeszkadza pani kantowanie ludzi, albo pani jest tak zaślepiona, że nie chce pani widzieć i tylko żądza pieniądza, że, że chce pani po prostu pracę utrzymać i pani jest obojętne, czy pani kantuje ludzi, czy pani nie kantuje ludzi, albo pani jeszcze jest świeżynka i, i jeszcze, jeszcze nie ma świadomości. To są tylko i wyłącznie na pani miejscu, tylko i wyłącznie trzy opcje do wyboru. Nie ma innej opcji. Musi pani, generalnie na którymś etapie musi pani wiedzieć, co się dzieje, więc jeżeli pani pracuje dwa lata w tej samej firmie, no to sorry, to pani jest świadoma i teraz albo robi to pani celowo, albo po prostu przymyka oko.
Panie, ja nie rozumiem. Ale ja wiem, co się dzieje.
Tak czy siak łamie pani prawo.
Ale ja, panie Mariuszu, nie łamię prawo. Ja pomagam. Ja pomagam.
Pomaga łamać prawo, zgadza się.
Nie, nie.
Czy jeżeli paser, paser nie kradnie, odbiera towar od złodzieja, to czy paser jest inaczej, czy paser odpowiada karnie? Odpowiada. Przecież on, on nie ukradł tego, tylko trzyma. I pani robi dokładnie to samo, analogicznie, no bo nie to samo, tylko analogicznie. Pani pomaga oszustom. I to miał na celu ten przekaz, co pani słyszała. Jak pani wejdzie na te strony albo na YouTube'a, to pani sama się przekona o tym. Co pani szkodzi?
Nic mi nie szkodzi. Oczywiście, że nie. Po prostu, no ja...
No to niech pani sobie w wolnej chwili, ja nie mówię teraz, nie mówię absolutnie teraz.
E...
Mówię, żeby pani w wolnej chwili w domciu czy gdziekolwiek indziej weszła po prostu i sobie zobaczyła na YouTubie. Pani sobie wpisze, nie dla scamu, przez C pisane.
Dobrze, ja wejdę.
I, zoba- i zobaczy pani i wtedy pani podejmie sama decyzję. Będzie pani miała ochotę, jest oficjalnie numer telefonu do nas podany, ma pani maile do nas, może pani napisać i sobie porozmawiamy. Już były takie przypadki, zadzwonił też pan zatrudniony identycznie jak, jak pani. Najpierw mówił, że nie, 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 później zadzwonił prywatnie już, jak gdyby.
Mhm.
I pogadaliśmy zupełnie właśnie o tym, dlaczego i tak dalej. Nie dał ani jednego argumentu. Jeżeli ma pani ochotę teraz porozmawiać na ten temat, nie ma problemu. Niech pani da argument, dlaczego pani uważa, że jest to, to co pani robi, jest legalne, a ja pani odpowiem. Nawet nie musi pani mówić. Już pani powiem, co jest nielegalne w tym, co do tej pory było.
Co jest?
Chce pani usłyszeć?
Tak, oczywiście.
Powiedziała pani, że y, jesteście zarejestrowani, jest pani firma zarejestrowana w Polsce. Zgadza się?
Tak, oczywiście.
Okej. A wie pani, co mówi prawo o firmach w Polsce? Na temat, na temat przelewów?
Co mówi? Tak.
A co mówi prawo na temat przelewów o firmach w Polsce?
Nie no, nie, nie no, co mówi właśnie, no nie wiem.
Że to, co teraz pani zrobiła, czyli podała numer konta na rzekomy przelew na księgowego, jest nic nie warte, bo to jest niezgodne z prawem. Każda firma musi mieć swój numer konta, nie jakiejś osoby, nie wiadomo jakiej. To nie, nie może być tak, że podejdzie do pani, podejdzie do pani pani pracodawca, pani poda swój numer konta klientowi i ten klient wpłaci i pani mi przeleje. To jest pranie pieniędzy. I właśnie to robicie w tym momencie, tym przelewem na, na księgowego. To, co pani powiedzieli, że to jest prawda, nie jest prawda. Obojętnie jakie macie wewnętrzne przepisy, przepisy państwowe i unijne, bo dzwoni pani na teren Unii Europejskiej, są wyżej. Jeżeli przepis w pracy, jakiejkolwiek pracy,